Cześć! Tym razem pokażę coś szczególnie dla osób, które mają problem z prawidłowym ustawieniem kolana w niektórych ćwiczeniach, a także dla tych, które chcą po prostu poprawić swoją stabilizację i równowagę w staniu na jednej nodze. Bardzo istotne w tym ćwiczeniu będzie ustawienie kolana. Środek rzepki ma celować cały czas w przód, bez względu na to, jakie ruchy będzie wykonywać druga noga. Przechodzimy do stania. I teraz uginam lekko jedną nogę, na której stoję. Kolano celuje w przód, druga noga wysuwa się lekko do przodu, dotykam do podłogi, wracam na środek. Po skosie w przód, wracam na środek, do boku, po skosie w tył, w tył i na krzyż.